Przez prawie trzy lata młode małżeństwo mieszkało w wynajmowanym mieszkaniu pod czujnym okiem teściowej. Mieszkanie wynajmowała jej ciotka, a matka Wow i wzięła na siebie odpowiedzialność za syna i synową. Mówiła, że młodzi są jeszcze niedojrzali, a mieszkanie nie jest ich własnością, więc nie wiadomo, co tam mogą narobić. I ciągle do nich zaglądała. Chełpiła się też, że gdyby nie namówiła ciotki, by wynajęła im to studio po tak niskiej cenie, to dzieci nigdy by nie znalazły tak korzystnej oferty. Wynajmowane mieszkanie było małe, bez remontu i całkiem drogie. Za to kontroli i patosu było aż nadto. Lera tego wszystkiego nie lubiła. Jej mąż natomiast nie miał nic przeciwko temu. Przekonywał, że mają naprawdę szczęście. Zresztą w każdym razie nie mieli innego wyboru. Czy sugerujesz kredyt hipoteczny? Pytał z przekąsem Wowa. Albo skąd mielibyśmy wziąć pieniądze? Może twoi rodzice się rozszczodrzą? Moja mama nie ma na tyle. Ojciec Lery prowadził niewielki biznes. Jej rodzice faktycznie mogliby sobie pozwolić na kupno córce mieszkania. Ale i oni nie mieli wystarczających środków na coś przyzwoitego. Poza tym liczyli, że młodzi też włożą wysiłek, by dołożyć pieniędzy. Ale Lerze i Wowej nie udawało się nic odkładać. Ciągle pojawiały się jakieś nieprzewidziane wydatki. To mąż potrzebował nowego telefonu, bo stary się zepsuł. To chcieli sobie pozwolić na jakiś wypoczynek. Przecież dopóki są młodzi, trzeba korzystać z okazji. To organizowali jakieś uroczystości, to trzeba było kupić teściowej drogi prezent na jej jubileusz. To trzeba było coś podarować siostrze męża z okazji ukończenia college'u. To ktoś miał urodziny i tak bez końca. Ledwo co coś odłożyli, a wszystko przepadało. W końcu rodzice Lery dali młodym pełną kwotę na zakup mieszkania. Rodzina męża przyjęła to jako coś oczywistego. Ani grosza sami nie dołożyli. Wowa też powiedział, że nie ma pieniędzy. A to, co mają, lepiej wydać na urządzenie mieszkania. Ale to nie było najważniejsze. Najważniejsze, że wkrótce przeprowadzili się do swojego mieszkania i wszyscy byli szczęśliwi. Ale nie spieszyli się z urządzaniem. Gdy żona proponowała pójść obejrzeć jakieś meble, mąż niechętnie się zgadzał. A w sklepie zawsze mieli niezgodę co do koloru czy modelu. Więc to na później. Lera była tym niezadowolona, ale nie naciskała na męża. Rozumiała, że on jest skąpy, szkoda mu pieniędzy. On liczył, że teściowie pomogą im też z meblami. Chociaż powiedzieli, że dalej sami. Ale wiadomo, że po jakimś czasie znowu się rozszczodrzą. Lera postanowiła, że będzie powoli namawiać męża, żeby kupili wszystko sami. Wowa był trochę leniwy.
Ale jak się go podkręci, to zrobi. Tak było też z zakupami. Przywykła już do tego, chociaż takie zachowanie jej się nie podobało. Wychodziło na to, że mąż żył bardziej dla siebie niż dla rodziny. Uważał, że teść z teściową powinni dawać im z Lerą więcej niż on sam. Przy tym jego matka w ogóle im nie pomagała, chociaż młoda kobieta planowała dalej mieszkać z Wową, to na wszelki wypadek nie spieszyła się z obdarzeniem go całkowitym zaufaniem. Przy zakupie mieszkania poprosiła matkę, aby ta wpisała mieszkanie na siebie. Matka wszystko rozumiała i nie odmówiła. Wręcz przeciwnie, powiedziała, że córka postępuje rozsądnie. Biorąc pod uwagę, że zięć niczym nie przyczynił się do zakupu mieszkania, nie powinien mieć do niego praw. A Wowa w ogóle nie miał z tym nic wspólnego. Nie dość, że ze swojej strony nie włożył ani grosza w to mieszkanie, to jeszcze nie chciał wnikać w sprawy papierowe. Jedyne, co robił, to wybierał z żoną mieszkanie. Czyli zatwierdził zakup. A potem oddał wszystko w ręce żony. Niech sama załatwia dokumenty, dwóch tam nie potrzeba. Nie miałby nic przeciwko temu, gdyby i on figurował w dokumentach własności. Nawet wtrącił swoje trzy grosze. Mówił, że w końcu mieszkanie będzie zapisane na dwoje. Ale żona rozsądnie zauważyła, że pieniądze dają tylko jej rodzice. Więc po co ma się nadymać? Wowa od razu się przygasił i więcej takiej głupoty nie proponował. W zasadzie, jaka różnica, myślał. I tak mieszkanie zostało kupione w małżeństwie, a więc jest wspólne. Po tym w szczegóły już nie wnikał. Wszystko zostało załatwione, nowe mieszkanie zostało wprowadzone i zaczęli w nim mieszkać. Mąż był pewien, że mieszkanie jest zapisane na żonę, a Lera go nie rozczarowywała. W końcu co za różnica, skoro i tak mieszkają razem i w rodzinie panuje zgoda. Opłaty za media od razu przeszły na żonę, ona płaciła wszystko przez aplikację. Wowa powiedział, że i tak budżet jest wspólny, on lepiej będzie kupował produkty. W rachunkach mąż nie zaglądał, więc nie widział, czyje nazwisko tam figuruje, pewnie nawet nie wiedział, gdzie na tych papierach patrzeć. Był zbyt oddalony od domowych spraw. Żywiciel rodziny nie powinien zajmować się takimi głupotami. Młodzi małżonkowie wprawdzie przeprowadzili się do własnego mieszkania i wydatków stało się mniej. Teściowa też rzadko zaglądała do ich rodziny, bo było to dla niej daleko. Ale i tak nie odczuwali szczególnego szczęścia. Lera naiwnie sądziła, że to po prostu codzienność. Nie można wiecznie być w stanie euforii zakochania. Ale jednak w ich życiu zdarzały się święta. Wtedy ożywiali się i znowu wydawało się, Że życie jest piękne. Lera myślała, że i kolejne święta będą takie same. Zbliżał się nowy rok i postanowili go uczcić w gronie całej rodziny. Zaprosili rodziców z obu stron oraz szwagra. Taki duży świąteczny obiad zaproponował mąż. Chociaż Wowa nie bardzo lubił teściów żony, tym razem chciał ich zaprosić. Przecież tak wiele zrobili dla ich rodziny, jakby w geście wdzięczności. Lera ucieszyła się z tej propozycji, pomyślała, że mąż zaczyna budować relacje z jej rodzicami. W zasadzie był dość niechętny, wiecznie podejrzliwy i częściej niezadowolony niż radosny. Miał ciężki charakter, ale do żony odnosił się normalnie i ona nie narzekała. Sama młoda kobieta z kolei też nie bardzo dogadywała się ze swekrwią. Cóż, przez dwa i pół roku musiała znosić jej ciągłe wizyty i krytykę. Musiała się powstrzymywać, żeby się z nią nie pokłócić, a ta, widząc, że nie spotyka się z oporem, stawała się coraz bardziej bezczelna. W ogóle uważała, że do tego wynajmowanego mieszkania ma większe prawa niż syn z synową, którzy za nie płacili. Czyli ani mąż nie darzył teściów ciepłymi uczuciami, ani żona nie starała się zbliżyć do teściowej. A z okazji święta Wowa chciał radykalnie zmienić sytuację, aby nie było między nimi nieporozumień. Lera przygotowywała się do przyjścia gości sama. Ponieważ mąż był w pracy. Młoda kobieta chciała, aby wszystkim się podobało i wszyscy byli zadowoleni. Nikomu niczego nie prosiła. Jej rodzice i tak zrobili dla nich wiele, a od teściowej nie ma co oczekiwać. Ona jest gotowa poświęcić się tylko dla swojej córki. I synowi też starała się dogodzić. Ale on już jest samodzielny i ma żonę, więc nie potrzebował, żeby i na synową wydawać. W rezultacie goście przyszli, gdy wszystko już było gotowe. Lera napracowała się z jedzeniem, bardzo starała się, aby było niebanalnie i dużo. Na produkty poszło mnóstwo pieniędzy. Wszystko robiła sama, biegała. Mąż nie miał czasu. Starał się, w pracy dawał z siebie wszystko, aby dostać dobrą premię. Goście byli zadowoleni. Nawet teściowa chodziła szczęśliwa, jaśniała jak nigdy. Jakby wygrała milion na loterii. Ta myśl, która mimowolnie przyszła do głowy synowej, okazała się niemal prorocza. Cóż, Lera nie mogła przecież pomyśleć, że rodziny zebrały się nie byle po co, a mąż zaprosił wszystkich, bo miał określony plan. Do północy wszystko szło dobrze i Lera pomyślała, że od tej pory ułożą się jej relacje z rodziną męża. Wowa prawda nie próbował porozmawiać z jej rodzicami i było jej przykro, że to jakoś jednostronnie wychodzi. Ona się stara, a mąż sam wszystko załatwia. Ale wkrótce wszystko stało się jasne.
Mężowi w ogóle nie było potrzebne, żeby się wysilać, bo nie planował dalej współpracować z Lerą i jej rodzicami. Po przemówieniu prezydenta, gdy wybijały zegary, a większość ludzi składała życzenia, Wowa wstał i uniósł swój kieliszek. Chcę wygłosić toast, patrząc w pęcherzyki szampana, zaczął. Zegary wciąż wybijały ostatnie minuty odchodzącego roku i wydawało się, że Wowa czeka, aż oficjalnie zacznie się nowy rok. Być może nie mógł dobrać słów, aby podsumować miniony rok i szukał inspiracji w swoim kieliszku. Nawet Lera zawisła, wpatrując się w jego kieliszek. Za pęcherzykami rzeczywiście było ciekawie obserwować. Ale wszyscy czekali na toast. I tu teściowa delikatnie zakaszlała. Wowa ocknął się i szybko spojrzał na obecnych, a potem znowu wbił wzrok w swój kieliszek i nerwowo nim potrząsnął. W ogóle to nie jest toast, niechętnie kontynuował swoją mowę. Nie będziemy podsumowywać ubiegłego roku, jakoś złośliwie się uśmiechnął. I nie trzeba, prezydent już wszystko powiedział, zachichotała jego siostra. Tak, pójdziemy dalej, zrobimy plany na przyszłość i będziemy mieć nadzieję na lepsze. Wowa spod oka spojrzał na żonę, a potem odwrócił wzrok. A nowy rok to zawsze początek czegoś nowego, czas zmian, odważnych decyzji i zamknięcie drzwi za starym. Lera i jej rodzice z ulgą odetchnęli, myśląc, że Wowa w końcu zacznie życzyć wszystkim czegoś dobrego. Ale pospieszyli się z wnioskami, bo dalszych życzeń nie było. I postanowiłem, że czas na nowy etap w naszych relacjach. Wowa pokręcił kieliszkiem w dłoni, potem jednym haustem wypił połowę i dokończył swoją myśl. Krótko mówiąc, postanowiłem się rozwieść. Potem zamilkł, a żona jej rodzica poszła. Następnie Lera odstawiła kieliszek i niepewnie spojrzała na teściową i szwagra, którzy aprobująco kiwnęli głowami. Młoda kobieta chciałaby myśleć, że mąż tak niefortunnie zażartował, ale zrozumiała, że Wowa mówił poważnie. I tu wszystko jej się nagle ułożyło. Wieczne niezadowolenie męża, jego niechęć do robienia czegokolwiek w tym mieszkaniu. Zaczął oszczędzać własne pieniądze, próbował minimalizować wspólne wydatki. I ochłódł do niej wcale nie z powodu zmęczenia w pracy. Lera patrzyła na teściową, a ta dumnie na swojego syna. Wygląda na to, że Wowa już uzyskał aprobatę swojej matki i wspólnie przygotowywali się do rozwodu. Zresztą Lerze teraz było to obojętne, co robili za jej plecami. Był inny przykry fakt. Naprawdę? Tak przed wszystkimi przy świątecznym stole. Tylko tyle zdołała z siebie wydobyć. Młoda kobieta nie mogła powstrzymać łez. Często mrugała powiekami, a jej usta drżały. Zaraz miała się rozsypać na dobre.
A mąż ją dobrze znał, więc nie chciał do tego dopuścić. Posłuchaj, zaproponował spokojnie, wszyscy tu jesteśmy dorośli ludźmi. Obyśmy bez histerii. Tak, zebrałem was wszystkich razem, bo jest po temu okazja. Wszystko poukładamy na swoich miejscach i spróbujemy pozostać przyjaciółmi. Jego żona prawie go nie słyszała. Czuła się upokorzona. Tyle przygotowań, przez cały dzień nawet nie usiadła. Starała się zrobić dobre przyjęcie. I to wszystko po to, żeby mąż ją porzucił i po przyjacielsku pożegnał się z nią nie tylko w tym roku, ale i przez trzy lata ich małżeństwa. Tak, Wowa zaproponował tak prosto i dalej siedzieć przy stole jak przyjaciele. W końcu to święto, nie trzeba go psuć. A póki wszyscy jeszcze są razem, można od razu omówić podział majątku. Przedyskutujmy to wszystko od razu, żeby potem nie wracać do tego tematu. Mąż spokojnie opróżnił swój kieliszek i nalał sobie jeszcze. Zaproponowałbym ci wykupienie mojej połowy tego mieszkania, ale rozumiem, że nie masz na to pieniędzy, więc sprzedajmy je i rozejdźmy się w pokoju. Tata Lery nerwowo zachichotał i zaczął pić swoje szampana. Teściowa też upiła trochę, ale zaraz zaczęła kaszleć. Teściowa, zauważywszy ożywienie, również zajęła się swoim kieliszkiem, a Zalowka też zaczęła pić. A Lera odstawiła swój kieliszek i poszła do pokoju. Kochanie, to jednak święto, nie psujmy go. No cóż, życie tak się ułożyło. Myśląc, że żona poszła płakać, próbował ją uspokoić Wowa. Ale Lera wróciła dosłownie po minucie, wcale nie zapłakana. Tak, nie psujmy tego święta. Zimno się uśmiechnęła, kładąc przed mężem wydruk z księgi wieczystej. No, to już lepiej. Dobrze, że od razu zaczęłaś przygotowywać dokumenty, ucieszył się mąż. Spokojnie to rozwiążemy i tyle. Kochany, zerknij, kto jest tam wpisany jako właściciel mieszkania, doradziła mu Lera. Wowa przeczytał dokument i zbladł. Jego matka podskoczyła i zajrzała mu przez ramię, ale synowa już zabrała papier. No to wszystko spokojnie rozwiązaliśmy, więc koniec, powiedział, wstając teść. Odepchnął swoją synową, złapał zięcia za ucho i pociągnął go w stronę wyjścia. Wowa coś piszczał o oszukiwaniu, ale nikt go nie słuchał. Teściowa z Zalowką też nie miały co tu robić i poszły za Wową. Jakie mieli złośliwe i drapieżne miny. Nieprzypadkowo Lera ich nie lubiła. Teraz zrzuciły swoje maski. Nadszedł nowy rok. Teraz Lera będzie miała nowe życie. Czy się z tego cieszy? Jeśli się nad tym zastanowić, to Wowa od dawna do niej ostygł i widać znosił ją tylko ze względu na mieszkanie.
Ale rano przyszedł, żeby powiedzieć, że to nie tak. Prosił, żeby go wpuścić z powrotem. Mówił, że diabli go podkusili. Że nie wiedział, że mieszkanie nie podlega podziałowi. No to teraz wiesz. Żona kąśliwie zauważyła. Nie wpuściła go do mieszkania. Zamknęła drzwi i zadzwoniła po ślusarza, żeby wymienić zamki. Taki mąż leże nie jest potrzebny. Dziękuję, że wysłuchaliście historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału kliknięciem w lubię to. To dla mnie bardzo ważne. Do następnego razu.